Warszawa, stolica Polski. Polska i Polacy. 18 lat po 1989 roku, kiedy to po półwieczu sowieckiego zniewolenia i komunistycznego kłamstwa przyszła do narodu polskiego nadzieja na zwycięstwo prawdy. Właśnie dopiero teraz toczy się bój o prawdę. I chyba nie bardzo rozumiemy Jana Pawła II, chociaż tak często go cytujemy, który powtarzał: tylko prawda czyni człowieka, narody, społeczeństwa naprawdę wolnymi. A dalej dodawał: Polska potrzebuje ludzi otwartych na świat, ale kochających swój kraj. Proste. Czy to rozumiemy? Czy nam potrzebna jest prawda? Ta nasza mała wewnętrzna i taka wielka narodowa? Jak to z nami jest? Jeszcze tak niedawno tłumnie śpiewaliśmy w uniesieniu, nie reagując na stojących obok tajniaków, nie bojąc się ZOMO, bicia, aresztów.
Ojczyzno ma, tyle razy węgli skąpana, tak jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Gdzie jesteśmy dzisiaj, gdy trzeba uporać się z agentami, tajnymi i jawnymi, kapusiami, łotrami, donosicielami, ze zdrajcami ojczyzny, złodziejami majątku narodowego? To właśnie my, zabiegani w codzienności, musimy znaleźć w sobie dość świadomości i rozeznania, aby przywrócić Polsce prawdę. Maciej Rybiński w swoim przełomowym artykule napisał: rozpoczyna się prawdziwa rewolucja moralna, polegająca na zwyczajnym odkrywaniu prawdy, przywracaniu właściwej hierarchii wartościom i prawdziwego znaczenia słowom. Dzisiaj całe pokolenie wychowane przez Gazetę Wyborczą zobaczyło, że świat zbudowany dla nich przez Czesława Kiszczaka i Adama Michnika był kłamstwem. I jednocześnie wtedy pisarz Marek Nowakowski napisał: kto nam zafundował taką Polskę? Antyrozliczeniowa koalicja od Michnika po arcybiskupa Życimskiego.
Czy będzie możliwe wreszcie, po tych 17 latach, które minęły, rozliczyć tamte czasy półwiecza Polski? Czy będzie można oddzielić dobro od zła, oddzielić tych, którzy szkodzili Polsce i szkodzą i działają nadal, od tych, którzy za tę Polskę, mówiąc wzniośle, ja użyję tego słowa, ponieważ ja z takimi ludźmi rozmawiam, oddawali życie.
Musimy walczyć równocześnie z sytuacjami, które zmierzają do odkrycia prawdy o tamtym systemie, do zmiany i usunięcia pewnych pozostałości, takich jak jest na przykład ujawnienie dawnych struktur służb bezpieczeństwa, pozbawienie ludzi tamtego systemu nieuprawnionych przywilejów, z których korzystają, ale z drugiej strony także mamy problem nieprawdopodobnie rozpowszechnionej, bardziej chyba jeszcze niż w tamtym systemie, nieporównanie korupcji.
Złodzieje będą karani?
Chyba nie. Chyba nie i musimy to przyjąć do wiadomości, że po pierwsze nie ma takich instrumentów prawnych, nie ma takiej większości, która by te instrumenty z dnia na dzień potrafiła stworzyć. Kilka miesięcy temu czytałem nekrolog w jednej z gazet, umarł generał PRL-owski. Były AL-owiec, później wysoki oficer Ludowego Wojska Polskiego, wysokie funkcje w Ministerstwie Obrony Narodowej PRL-owskiej. Nekrolog podpisany przez synów. Jeden prezes wielkiej spółki Nowoczesne Technologie, drugi wybitny działacz także w przemyśle, w takiej tam dziedzinie bankowości czy usługach finansowych. Ale to są ludzie na samym świeczniku. A ich ojciec pracował jako pospolity bandzior w Gwardii Armii Ludowej, z siekierą po sąsiadach chodził, zdobywał dobra materialne. Dokumenty są przerażające.
Czyż można obojętnie przeglądać ten album, patrzeć na zdjęcia, podpisy? Porucznik Zygmunt Szymanowski, Bez, zamordowany w 1950 roku na Rakowieckiej. Młodziutki Waldemar Butkiewicz, Roland, zginął podczas akcji z UB.
Porucznik Jan Borysewicz, Krysia. Bojownik dwóch okupacji. Niezwykle popularny wśród ludności i partyzantów Armii Krajowej. Zginął w walce z NKWD. Wiktor Zacheusz Nowowiejski. Uwolnił kilkudziesięciu więźniów z Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa w Mławie i Chorzelach. Otoczony przez grupę operacyjną UB i KBW popełnił samobójstwo. Porucznik Włodzimierz Citowiecki, Mewa. 25 lat więzienia w łagrach. Ela Kolendo-Cichocka, łączniczka. Więziona przez 11 lat na Syberii. Mieczysław Jeżewski, żołnierz majora Zapory. Zginął w walce z NKWD. Ich nie broniła konstytucja, sędziowie, paragrafy. Bohaterowie z tytułami generalskimi Polski przedwojennej i młodzi zwykli bojownicy o Polskę i własną godność gnili w ubowskich więzieniach, bici, upokarzani, zamęczani na śmierć. Kaci rechoczą szyderczo z tych, co w wolną Polskę uwierzyli.
W Warszawie na ulicy Kruczej zmarł kilka lat temu dyrektor Departamentu MPP, człowiek, który jednorazowo przyczynił się do zbrodni popełnionej na około 200 osobach, zamordowanych w okrutny sposób. Ludzi we śnie, obrzuconych wiązkami granatów, rozstrzelanych w jakichś tam poniemieckich stodołach na Opolszczyźnie.
Kto to był?
Pułkownik Wędrowski. To jest akurat coś, co mnie szczególnie boli, bo jest skala wielka, tam jest mnóstwo rodzin. Te miejsca ich kaźni są nazywane tam na Opolszczyźnie Małym Katyniem, bo w skali tych miejscowości tam to rzeczywiście jest coś na wielką skalę. Ale takich zbrodni popełnionych na kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu osobach w Polsce są setki, jeśli nie tysiące. I dzisiaj się czyta dokumenty z poszczególnych operacji prowadzonych przez resort bezpieczeństwa czy przez KBW i raport brzmi konkretnie, że ujęliśmy dwóch NZ-owców czy dwóch akowców z opaskami na ręku w mundurach Wojska Polskiego. Nie zdążyliśmy ich przesłuchać, bo obecny przy tym zastępca wojewódzkiego szefa Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego kazał ich na miejscu rozstrzelać i zakopać, co też uczyniliśmy. Nawet personaliów tych ludzi nie spisano. I dzisiaj rodzina nie wie. Byli gdzieś w lesie, przepadli. Więcej, resort nie wie, kogo zabił, bo się pośpieszyli. Ile takich zbrodni mamy? Ilu mamy zbrodniarzy? I ci zbrodniarze, jest cała sfera dokumentacji przecież w dawnym Zbowidzie, gdzie pisali wprost.
W więzieniu w Szczecinie jako strażnik więzienny rozstrzeliwałem więźniów na polecenie szefa aresztu tam, czy szefa więzienia. Za to dostawałem 5 paczek papierosów, pół litra wódki i 3 dni urlopu. I człowiek w latach 70., który to robił w latach 40., 50., chwali się czymś takim. W dokumencie nie jakimś resortowym, ubeckim, tylko w dokumencie kombatanckim. No, ja kiedyś przesłuchiwałem takiego NKWD-istę w Urzędzie do Spraw Kombatantów, który przyszedł z synem. Syn od razu zaznaczył, ja jestem proszę pana z naboru Skubiszewskiego, ministra. Niech pan uważa na mnie, bo ja dużo mogę. To był potem początek lat 90. I oczywiście ten ojciec był przesłuchiwany, on łgał ile tylko wlezie w tym przesłuchaniu, chociaż wszystkie papiery jego były, o czym on nie wiedział, że ma pełną służbę w NKWD, że służył na punkcie ewakuacyjnym.